Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was w Centrum Różana w sobotę. Musiałam przyjść po żwirek dla kotów. Ruch samochodów. Godzina 12:40. No, proszę bardzo. Takie fajne, małe miasteczko. Na środku fajny skwerek z ławeczkami. Można przyjść na lody, odpocząć chwilę. Ja już zmykam do domu. To tylko wam tak chciałam pokazać. Ciąg dalszy nastąpi. Za niedługo. Odpoczywam w cieniu w drodze do domu. Jeszcze kawałek mam do domu, no. Zobaczcie. Ciężko. Tam widać domek. Nie wiem. Ciężko, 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 ale już niedaleko. Już tyle przemierzyłam. Trochę w cieniu się zatrzymałam, bo dzisiaj od wielu tygodni jest czyste, pierwszy raz od wielu tygodni jest czyste niebo. Słońce świeci pięknie, jest naprawdę lato. Pyłki z drzew lecą. Tutaj stoję pod takimi dużymi... Ojej, zapomniałam, jak one się nazywają, wyszło mi z głowy. Tak na biało kwitną, takie pachnące kwiaty mają. Akacjami. Pod takimi dużymi akacjami stoję. I powiem wam, że nawet nie wiem, kiedy te akacje zakwitły i okwitły. Było tak mokro, tak brzydko, tak deszczowo, tak wiało, tak było zimno, że one... Jak szłam kiedyś z bajką na spacer, to zobaczyłam już suche kwiatostany. Także naprawdę nawet nie wiem, kiedy te akacje zakwitły w tym roku. To wszystko takie trochę ciepła. Mnie zgniły wszystkie czereśnie na drzewie. Nie dojrzały i już zgniły. Nie zmarzły, całe drzewo oblepione owocem. No i co z tego, jak zgniły? Wszystko przez te deszcze, padła jakaś zaraza. Także, kochani, pomału się będę kierować w stronę domku. Tutaj jest wejście na most. Schodki są, można sobie wejść. A ja niestety idę dalej. Idę dalej. O, widać mój domek na końcu ulicy. I Bogusia idzie dalej.
Kochani, dotarłam. Dotarłam. I pewno dzisiaj to nic już nie nagram, bo jestem bardzo zmęczona. Później jeszcze mam trochę pracy. Może jutro. A dzisiaj no, trawkę mam skoszoną, proszę bardzo. Trawkę mam skoszoną, 11 worów trawy skoszonej. Czeka na odbiór odpadów bio. Poniedziałek będą, a ja już idę. Idę do domu, bo zmęczona jestem i gorąco jest. I w domu Bajka czeka i koty. Z Bajką byłam dzisiaj na spacerku. Ale tak szybko, szybko. Ale ta trawa to rośnie, wiecie co? No przez tydzień już taka duża urosła. Już z powrotem się nadaje do koszenia. Żeby nie zapuścić, to już trzeba pomału kosić. Będę miała siłę, to może dzisiaj przed wieczorem trochę odpalę kosiarkę. No niestety. Te trawniki to ktoś mówi, że żeby nie było roboty, to sobie trawę posieję. A przy trawie też się trzeba narobić, bo ta trawa to rośnie jak wariatka. Zwłaszcza jak deszcze padają. To trzeba ją kosić, a u mnie tu jest cień od tych dużych drzew, o ja mieszkam tak za górą. Także jest cień, słońce nie wypala. Nawet jak sucho jest, to trawa też rośnie. A jak popada, to już w ogóle jest katastrofa. Dobrze, kochani, to tyle. Tyle z sobotniego spacerku mojego do miasta. Musiałam się wybrać, bo kurier nie dojechał, nie miałam żwirku dla kotów, więc no przez do poniedziałku koty gdzie się będą załatwiać. Musiałam, nie miałam wyjścia. Kochani, życzę wam słoneczka i pięknego weekendu. Być może spotkamy się jutro czy pojutrze. A na razie wszystkiego dobrego. Kłaniam się niziutko i życzę dużo, dużo pogody ducha. Pa!